Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem bezalkoholowa Warka Ice Coffee z nutką wanilii. Jest też z nutką czekolady, która będzie następna. Bezalkoholowy napój piwny, pasteryzowany, alkohol 0,0%, składniki woda, słód jęczmienny, jasny pilzneński i ciemny palony, cukier, ekstrakt słodu jęczmiennego, naturalny aromat kawy z innymi naturalnymi aromatami. Znaczy jakim? Naturalny aromat wanilii, naturalny aromat, ale czego? Regulator kwasowości, kwas cytrynowy, dwutlenek węgla, mrożone szyszki chmielu, ekstrakt z chmielu. Okej. No proszę. Zwrotna butelka. Okej. No, ice coffee. Może dlatego są te mrożone szyszki chmielu. Nie wiem. Dobrze, jak widzicie, piwo jest dosyć ciemne. Idące w bursztyn, ale to taki jasny brązowy, bym powiedział, jest. No i dedykowany kapsel Ice Coffee. Z jakimś kodem pod spodem. Tu nie piszę nic o promocji, także nie wiem. Jakoś nie widziałem żadnego plakatu z promocją. Niewielka piana. Zobaczymy, może jakiś osad jest. Chyba nie. Piwo jest klarowne. Aromat kopiko. Słodki, kawowy, ale taki właśnie w sensie cappuccino. Wanilia zdecydowanie. I po prostu taki cukierkowy, kawowy aromat. Można by to też porównać trochę z lodami czekoladowymi. Słodko i kawowo. O, tak. Dobra, spróbujmy. Wasze zdrowie. I wiecie co? Jest tak samo w smaku. Nie jest może za słodko, ale jest słodko, zdecydowanie. Jest wanilia, jest to cappuccino takie.
Troszkę jakby karmelu, <clears throat> nieco właśnie takiego odczucia tego kopiko, takiego cukierkowego, ale zarazem jest to piwo oczywiście bardzo lekkie. Tego nie czuć aż do samego końca, gdzie macie lekkie odczucie wodnistości. Oczywiście tu nie ma żadnej goryczki, chmielu też żadnego nie czuć, nie wiem. Są praktycznie same aromaty. Co na plus, to bym powiedział też, że nie czuć żadnych nut brzeczkowych. One są pokryte całkowicie tymi aromatami i no, nie czuć ich po prostu. Także jeżeli ktoś lubi taką mrożoną kawę albo w ogóle kopiko, no to tak, mogło być troszkę mniej słodkie, no ale wtedy może by coś tam wyszło, nie wiem. Jako piwo bezalkoholowe, dobrze, no przynajmniej nie ma tej brzeczkowości, która w większości piw odpycha, ale poza tym, no to no mało z piwa czuć tutaj. No jest jakaś tam tekstura, ale to wszystko. Tyle jest tu aromatów. Wygląda jak piwo, ale już jak piwo to tak mało smakuje. Tak jak mówiłem, no, rozpuszczone kopiko w wodzie. Ale chyba warto spróbować i mieć własny osąd. Widziałem trochę bardzo nieprzychylnych opinii. Ja bym aż tak daleko nie poszedł. Ale to jest kwestia własnego smaku. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to piwo, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji i prześlijcie ten film swoim znajomym. Wasze zdrowie!